Jeszcze jesteśmy w Jędrzejowie, proszę Państwa. Zaraz jedziemy nad Nidę. Tutaj samochód wujka się trafił. Przypadkowe spotkanie. Basiula, wiesz co, ja to nie wiem, czy powinnaś już wsiadać tutaj. Może go na chwilę otworzymy, czy chcesz sobie usiąść i mieć...
Dobra, ja zrobię, jak będziesz chciała.
Chodź. I ja otworzę z tamtej strony, żebyś miała trochę chłodniej.
Ja ci jestem tam potrzebna?
Będę sprawdzał olej, czy mam. Na pewno.
Dobra, idę. Zrobię po drodze.
To może być ważna informacja dla żywotności silnika.
Ale głodna.
Mam nadzieję, że jest.
No teraz to już chyba... Nie, nic by się nie stało, nie? Skoro już go zamknąłeś. I tu dojechał.
A wiadomo, co tam się mogło wydarzyć.
Nie wychlupało?
Nie.
<laughs>
Prawdopodobnie zrobiłem to w tej drodze do Chorwacji.
Co zrobiłaś w tej drodze do Chorwacji? Nie rozumiem.
Albo za słabo ten korek przykręciłem i go ciśnieniem zdjęło, odkręciło, albo go w ogóle nie założyłem.
No. No tak. Wszystko jest możliwe.
Także no,
Ale gorąco.
w moim przypadku wszystko. Super fota. Pod wafelkiem. A to jest porządny sklep, bo mój wujek tam kupuje.
Tylko niektóre rzeczy.
Słucham?
Tylko niektóre rzeczy.
No. Jeszcze utrwalę tutaj, że się widzieliśmy, proszę bardzo. Święta Barbara z Sardynii.
Święta Barbara czy świetna?
<laughs> Świetna Barbara. Wszystko pasuje.
Już bijemy?
Dobrze, dobrze.
Ale gorąco, ja nie mogę.
Zauważyłaś?
No, <laughs> zauważyłam.
<laughs> Świetna Barbara z Sardynii to jest. To brzmi jak...
<laughs> Już pasuje mi, no.
Tak.
Można powiedzieć, że to jest nasze wspólne dzieło.
<laughs> Tak. O, nasz. Jak wiele rzeczy.
No trzy na pewno.
Mm.
Odbędzie się teraz jeszcze pożegnalny przejazd przez centrum
Uff.
Jędrzejów City. Jędrzejów Centro.
Centrum. No tak.
Arrivo Jędrzejów Centro. Muzeum Zegarów, proszę Państwa, tutaj po lewej stronie nagraliśmy tam bardzo długie wideo. Warto tutaj przyjechać.
Było zadziwiająco fajnie.
Tak. Ja już to mówiłem, do takiej formy rozrywki trzeba dorosnąć.
Czy do muzeum po prostu trzeba. Znaczy, też no nie do każdego się dorasta, no.
Do muzeum trzeba.
I też nie każdy, no nie każdego różne takie rzeczy interesują. No to bardzo indywidualna sprawa.
No.
Co tu się będziemy długo rozdrabniać.
Tu na tej ulicy kiedyś byłem z dziadkiem Władkiem.
Tak?
No pamiętam, tak. W brązowej marynarce. No mówiłem ci, tam na rogu kupiłem rower, który może dzisiaj jeszcze zobaczymy.
No wiem, wiem. No wątpię.
Ma tam ostatnie chwile.
<laughs> Ostatnie chwile. No, długo przetrwał. Czego szukasz?
A moim okularów w twoim pokrowcu.
No w moim pokrowcu właśnie.
To możemy jechać ten.
Nie wiem. Tylko nie weź, wyjmij te okulary i mi oddaj ten pokrowiec, bo jak cię znam, to zaraz go gdzieś wrzucisz, gdzie byle gdzie i ja po prostu już go stracę.
Proszę nie krzyczeć. Nie bulwersuj się, Barbara.
No, tak, tak. Też miałeś swoje pokrowce, nawet nie jeden i nie wiadomo gdzie jest.
Tak.
No. To tak.
Teraz trochę źle pojechaliśmy, bo jesteśmy tak jakby od dupy strony.
Aha.
Ale to nic.
No, ja ci tu nie pomogę w tej sprawie.
To sobie wyłączamy, cyk. O, już się nie mogę doczekać, jak sobie rozłożymy nasze rybackie te stołki.
To teraz to tak by się wydawało, że lepsze byłyby te fotele, nie? Tylko strasznie dużo miejsca by nam to zajęło, no.
Ale właśnie zajmują dużo miejsca, ale to znaczy wiesz, one zajmują tyle, ile trzeba, tylko my mamy tutaj pieprznik w postaci braku tego stelaża, nie?
Nie wiem, kiedy my się weźmiemy za to, żeby tu zrobić ten stelaż właśnie, przydałby się.
Stelaż powinien być porządny i no i powinien być porządny.
No, mieliście z psiapsi zrobić.
No ale widzisz, za długo zostaliśmy w Chorwacji, a z psiapsi zrobimy, bo z psiapsi się kształcił tam trochę w tym kierunku.
No wiem. Tak jest.
No dobra, to my jedziemy w poszukiwaniu Nidy i zapraszamy Was na kolejne odcinki już z Nidy.
Do zobaczenia.
Narka.